Weszłam na ciemny dziedziniec. Na zdartych gzymsach paliły się małe, okrągłe latarnie. Rozciągały wypukłe zdobienia w długie, powykręcane cienie. Niskie schody prowadziły na kolejny dziedziniec, węższy i ciemniejszy. Przede mną szło kilka osób. Wszyscy nieśli w dłoniach podłużne, złocone bilety. Skręcili w jeszcze jedną bramę, za którą wyrósł nagle krótki most, a tuż za nim, po drugiej stronie kanału, rozsunęły się ciężkie, aksamitne kotary i odsłoniły wejście do kościoła. Te wszystkie barwy, przemglone kadzidłem, przesiąknięte modlitwą, jak je opisać? Jest taki rodzaj starego złota, dostojnej purpury, brudnej zieleni. Są takie odcienie, które napotkać można jedynie w nawach kościołów, w zadymionych kaplicach, w półmroku, w tajemnicy. Miałam na sobie prostą sukienkę i wełniany szal. Wybiegłam z domu nieuczesana, bez tuszu na rzęsach. Usiadłam więc w ostatnim rzędzie, za tłumem piór i satyn. Koło mnie, na drewnianej ławie, usiadł starszy mężczyzna w surducie. Czy Dante zrozumiałby coś z piekielnych kręgów, gdyby nie oprowadzał go po nich Wirgiliusz? Myślę często o tych wielkich sprawach, w których zanurzaliśmy się aż po włosy, a których nie rozpoznaliśmy, bo nie mieliśmy przy sobie przewodnika. Również i ta prawda, jedna z największych tajemnic, nie dotarłaby do mnie, przepłynęłaby flotą nut przez moje uszy i pożeglowałaby dalej w przestworza, nie zostawiając we mnie ani jednego śladu. Gdyby nie mężczyzna, który usiadł koło mnie na dębowej ławie. Czuję teraz tamtą chłodną wieczorną mgłę. Orkiestra szarpie za struny, a on pochyla się i zaczyna opowiadać.